Dzień dobry. Więc tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, biorę się za zadbanie o lakier i jestem już po pierwszej aplikacji Poor Boysów. Naprawdę jestem pod wrażeniem. Tu mamy założone go, a na masce na górze nie ma go założonego. Więc możemy sobie sprawdzić, jak te ryski malutkie usuwa. I będę się przesuwał po kolei, po kolei, po każdym kawałku samochodu, a później pójdzie Fuzo Soft 99. I to też jest banalnie proste, więc z tego co oglądałem po filmikach, no to się biorę. I znów połowa maski już nałożone. Preparat, pewnie robię błąd, że to robię w pełnym słońcu chwilami, ale nie mam innych warunków, więc polerujemy. Oczywiście mógłbym wydać na detailing i tak dalej, ale nie uważam, żeby SAABine lakier był taki idealny do detailingu. No troszkę widać jest, że pociemnia ten lakier. Zaraz jeszcze się ustawię pod innymi kątami, tylko wypoleruję. No i tu są jakieś skazy. To wszystko trzeba by było mechanicznie zrobić. A ja sobie szmatką po prostu irchą robię. Więc na to pójdzie jeszcze wosk. Więc nie wiem, czy to widać. Mam nadzieję, że tak. Tu jest ciemniejsze, tu jest jaśniejsze, jest mnóstwo rysek. A tu tych rysek jest o wiele mniej. Jeszcze wosk zrobi swoje. No jeszcze dach został. Ale nie sądziłem, że aż tak prosto to się nakłada. No. Butelka nie chce się trzymać. Jest bardzo fajna warstwa. Już zrobione. Tu zaaplikowałem. Trochę słońca jest. Ale Bardzo fajnie to wygląda. Małe ryski sobie znikają. Oczywiście przydałaby się normalna polerka. Ale jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. To teraz czas na drzwi. I mamy fuso nałożone. Chwilę czekamy. Jakieś 5 minut. I polerka. Nie wiem, czy nie za dużo tego dałem. Ale jeżeli gorzej będzie z polerowaniem. Dobra, dywaniki welurowe wylądowały. A wy za chwilę przerywam to nagrywanie, skupię się na sprzątaniu, a Was zapraszam na efekt końcowy. I oto efekt końcowy. Ilość czasu, jaka mi zajęła? 3 godziny. Jakoś tak, wszystko ręcznie, więc niech Sabina to potraktuje jako prezent urodzinowy. Bo ile ja wypociłem, to tylko ja wiem. I to jeszcze z felgami trzeba zrobić porządek, ale to tym się zajmiemy. No i mała personalizacja w samochodzie dodatkowa. A czy jest ok? Chyba tak. Można tak przyjąć. Coś się w tym odbija. No, jestem zaskoczony tym, co Pure Boys zrobiło. Naprawdę trochę dużo takich rysek, nie rysek pozasłaniało, chociaż chyba maskę jeszcze muszę przepolerować, no wiadomo, mechanicznie. A to co to? No, Rainix. No ale butelka jak się położy, to się nie chce trzymać. Wiem, że tu mechanicznie jeszcze trzeba, najlepiej by było, ale teraz tylko podkładeczkę. Jest ładny samochodzik. No jest. Ładnie tu się odbija. Bardzo ładnie.
Sabina obfocona i można powiedzieć, że jestem zadowolony tymi 3 godzinami po prostu walki. Pogoda niefajna, bo w słońcu, lakier nagrzany, ale coś się udało zrobić. Teraz do domu, czegoś się napić, a jutro fizycznie, a nie zdalnie do pracy. Jeszcze tylko muszę zamówić w Sabiksie części, czyli tam filtry, nie filtry. I zostaną w tym roku tylko dwa duże wydatki, czyli OC i przed tym OC legalizacja butli, czyli muszę, po prostu będę ją wymieniał, bo ceny są podobne, przeniesienie wlewu i muszę się zorientować. Dajcie znać, czy kojarzycie gdzieś w okolicach Warszawy, kto by się podjął po prostu naprawy zderzaka, wyprostowanie go, tam poklejenie, połatanie, jakieś takie pęknięcia są dziwne, bo korek wstydu z LPG wyląduje mi pod wlewem paliwa, więc w tym zderzaku, który teraz mam, no zostanie dziura, więc nie chciałbym tej dziury, więc mam drugi zderzak, więc trzeba go jakoś tam doprowadzić do użyteczności. Więc jak ktoś zna w okolicach Warszawy, to niech da znać w wiadomości albo w komentarzu. A tymczasem borem lasem do domu odpocząć. Dzień dobry. Witam Was z pracy. Pokażę Wam, jak praca wygląda. Widzicie miejsce, w którym pracuję. No. Dzień dobry. Wczoraj walczyłem z lakierem, a dziś walczę z felgami. I mam taki specyfik. 3 minuty i patrzymy.
Z drugiej już jest gorzej, bo nie chce mi tu. <clears throat> Za duże żery są. Jeszcze jedna rzecz. Kupiłem sobie chusteczki Autolandu do tapicerek. I zobaczymy, czy to coś da. Tak, uszkodzone. No ale trochę brudu jest. Nigdy chyba nie była prana. Tu na górze widać najbardziej. Ja mam jaśniejsze, ciemniejsze, czyli trochę coś tam robi. Taka sytuacja, że lusterko się urwało, więc trzeba wymienić. A chłopaki mają, to od razu wymienię. Dwie śruby, ale kostka jest pod boczkiem, więc wymieniamy. Aby zdjąć boczek, jedna śruba, druga śruba, na dole dwie, lampka i odchodzi. Jeszcze przy klamce. Stare lusterko i nowe stare lusterko. Ale przynajmniej się nie będą odróżniać od siebie troszkę. Teraz tylko przełożyć środek, bo tu jest odklejony trochę z płynu. I będzie git. Żeby wyciągnąć wkład, należy przekręcić tutaj w tym otworze w jedną bądź drugą stronę, tak żeby puściło ten. I są dwa zaczepy do grzania. Przełożone wkład i teraz montujemy. I zamontowane. Lewo, prawo, góra, dół. Dobra, to teraz włożyć to wszystko do kupy. Boczek założony, zaślepki, przetrzeć szmatką z plakiem na zewnątrz i lusterko jak nowe. Oby na długo. Jeszcze tylko poskładam je i wcisnę WD. Albo trochę z nimi popracuję. Na pewno tamtym jeszcze. Z drugiej strony. No, to tyle na dziś. A, jeszcze ten czujnik założyłem, więc po naciśnięciu w zamkniętych drzwiach będzie w końcu się lampka. Taki pierdol.
Paczucha przyszła. Czyli jutro gramy serwis. Kicia, Pelagia i paczka. Ciężko się otwiera jedną ręką. To, co lubię w Sabixie, to to, że jak coś mają na stronie, to mają na stanie. Niestety większość takich sklepów nie ma. Co my tu mamy? Filtr oleju, filtr kabinowy, filtr powietrza, świece. Dziękować Sabix za mega szybko. Wczoraj zamówiłem, dzisiaj jest. To po prostu uwielbiam. Tak, cześć Lila, cześć. Pierwszy deszcz po woskowaniu i tak to wygląda. Że te krople się w ogóle jakby nie trzymają lakieru. No podczas jazdy byłem, powiem szczerze, trochę lekko zszokowany, jak te krople po prostu uciekały, nie trzymało się w ogóle lakier. Oczywiście to jest trochę niedotarte. Miałem dzisiaj kłaść długą warstwę, ale chyba pogoda nie sprzyja. Chociaż warunki bardzo fajne. No.
Jadę do chłopaków z kliniki Saaba. Akcja serwisowa, tylko pogoda trochę nie dopisuje. Akcja serwisowa taka, która jest co roku w czerwcu, nieważne od tego, ile kilometrów przejechałem, czyli olej, filtry powietrza kabinowe i wcześniej było też wymienianie płynu chłodniczego, ale że w tym już był wymieniany dwukrotnie, bo pierwszy poprzez to, że wymienialiśmy wszystkie przewody, a drugim już było troszkę odratowane. Była awaria, prawda, chłodnicy. A później Krzysiek mnie namówił na to, żeby zrobić hamownię, więc zobaczymy, ile koni ma. I to będzie tyle. I kolejna akcja serwisowa za rok, bo przecież jak kółka się kręcą, to po co coś grzebać, szukać. Teraz tak wpadłem na pomysł, stojąc w korku, że potrzebuję owiewek. Bo nie mogę uchylić okna, bo wszystko nam pięknie spływa, <laughs> kurde, po wewnętrznej stronie szyby i cieknie, bo jest wywoskowane, więc ta woda się nie trzyma po prostu dachu i wszystko spływa po prostu jak nie wiem co. Manszety cała, cała. Nieźle.
Nie. Złota też nie ma.
No.
A coś ci w ogóle cieknie? W sensie zauważyłeś coś?
Nie. Od zeszłego roku nic mi tutaj nie cieknie. Teoretycznie. Co?
No. Ja też tak mam. Swoją pamięć. Też tak może.
To nie wiem.
Kilka kiedyś. Nie.
Tu nic nie ma.
Ja miałem stary do zegar, zegarze.
Tu nic nie ma. Dorobione.
No ja wiem o tym, ale to jest
Gdzie mogę to robić? Moją drogą. Ale w wodzie jest gówniany. Suchutko. No tak. Wszystkie suche.
No ale ładnie przepalony.
I mamy porównanie. Widać, który jest który, który jest stary. Tu. Jeszcze porównanie. Stary, nowy.
A co by chcecie zobaczyć, jaka przerwa jest?
Tak.
<laughs> Zdziwiłbyś się.
1-1.
No i pierwsze odpalenie po wymianie oleju, świec. Pięknie. Żadnego czeka, więc wszystko zrobiłem tak, jak powinno być. Oczywiście Krzysiek mi pomagał, ale mega. Dobra, czyli akcja serwisowa zrobiona, a na hamowanie przyjadę w przyszłym tygodniu, bo i tak ten odcinek cotygodniowego vloga to już jest dużo materiału. No, a hamownię zrobimy w przyszłym tygodniu. Będzie odcinek.